Hej, siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie pizzę mrożoną, bo dawno nie było. Jest to pizza w stylu amerykańskim z Kauflanda, American Style Barbecue Chicken. Także zobaczymy, czy taka pizza jest dobra. No i zapraszam do oglądania. Dobra, więc tak się prezentuje nasza pizza z bliska. Tutaj macie składniki. No i z tyłu 420 gram. I tutaj macie pizza z serem mozzarella, pieczoną piersią z kurczaka, grillowaną papryką i cebulą, produkt głęboko mrożony. A więc składniki zapowiadają się całkiem spoko. Jest to produkt niemiecki, Germany. Dobra, to teraz odpakujmy ją sobie i zobaczymy, jak ona wygląda w środku. I cena takiej pizzy około 9 zł za taką jedną pizzę. No i widzimy dużo składników. Także idę ją sobie wsadzić do piekarnika na jakieś 20 minut, 200 stopni i zapraszam za chwilę. Dobrze, moi drodzy, moja pizza po około 20 minutach już gotowa. Jak widzimy, ser się ładnie rozpuścił. Tutaj mamy paprykę tą wędzoną, mięso z kurczaka, jak widać, dosyć sporo, kawałki żółtej papryki, no i tutaj cebulkę, niewielkiej ilości cebulki. Dlatego oczywiście nalałem sobie kolki. No i tutaj mam takie urządzenie do rozkrojenia tej pizzy. Sobie ją podzielimy na mniejsze kawałki. O, sobie też możecie kupić takie właśnie urządzenie. No i dobra, jeszcze na pół. I pod spodem mamy sos barbecue, czyli taki słodki. Dobra, rozkroiłem. I teraz sobie zobaczmy, jak to ciasto, czy opada. Jest takie dosyć sztywne. Widzimy, pizza nie jest gruba. I od spodu tak się prezentuje z takimi tutaj kropeczkami. A jeszcze sobie tutaj poleję keczupem. O, keczupu dodamy. No i dobra, próbujemy. Pierwszy gryz.
I próbujemy. Mięciutkie to ciasto. Nie jest chrupkie, tylko takie mięciutkie. O, widzimy, jak się to odrywa. Naprawdę mięciuteńkie. Fajny jest ten sos barbecue, taki słodki. Czuć te kawałki kurczaka. Tej cebuli tutaj nie czuć. Niestety. No nie jest zła, wam powiem. Moim zdaniem ta Giuseppe jest lepsza. A w podobnej cenie. Ta jest taka troszeczkę, no moim zdaniem gorsza. Czy ciasto jest gorsze w smaku. Ale spoko, da się zjeść. Cena nie jest jakaś bardzo wygórowana. Chyba 8,88 kosztowała, prawie 9 zł. Ale w tej cenie już możecie sobie kupić Giuseppe, którą bardziej polecam. Także to byłoby na tyle. Możecie napisać w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona pizza mrożona. Czy jedliście już taką, tą dokładnie i czy wam smakowała. Jak się podobał odcinek, łapeczka w górę. Do następnego razu, trzymajcie się, hej.